Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj robię roladki schabowe w sosie. Zaczynamy może najpierw od zrobienia sobie farszu do roladek. Potrzebować będziemy kawałek wędzonego boczku. Kroimy sobie w kosteczkę. Wszystko do miseczki. Jedna cebula, też drobniutko kroimy. Do farszu potrzebujemy parę ogórków, obojętnie jakich, też kroimy w kostkę. Potrzebujemy coś zielonego, obojętnie co, może być pietruszka, szczypiorek. Ja przyniosłam sobie takiego maleńkiego pora. I potrzebujemy taki kawałeczek, ukroiłam sobie sera żółtego, ja mam Goudę, trzemy na tarce o grubych oczkach. I dwie marchewki, też na grubych oczkach. I teraz przyprawimy sobie świeżo mielony pieprz, troszkę soli, dwie kopiaste łyżeczki musztardy francuskiej, jedna łyżeczka jakiejś innej musztardy. Wszystko będziemy mieszać. I farsz już mamy gotowy do nadziewania mięska. Schab kroimy na plastry. Rozbijamy na cienkie plastry. I teraz mięsko przyprawiamy pieprzem i solą z dwóch stron. I będziemy teraz zwijać roladki. 6 mi tutaj wyszło. Zamieszam sobie jeszcze tylko. Czyli nakładamy farsz tutaj zaraz na sam początek. Dużo farszu i najlepiej mięsko sobie rozbić tak porządnie, żeby nie było przedziurawione mięsko, ale cieniutko. Wtedy nam się dużo farszu po prostu zmieści i fajnie się nam zwinie roladkę. I ja to robię tak. Najpierw sobie zamykam tutaj, dociskam sobie. Teraz boki, tak jakby się po prostu robiło krokiecika. Teraz boki i zwijamy w tamtą stronę. O, no i taka rolada wyszła. Tu można sobie spiąć albo wykałaczką drewnianą, albo taką metalową. Dla pewności, żeby się nam podczas smażenia nie otworzyło. O, i już mamy pierwszą roladkę. Docisnąć sobie fajnie trzeba mięsko, uformować, żeby taka była fajna roladka. Można też związać nitką.
Takie fajne rolady duże wyszły, bo nie żałowałam nadzienia. Dawałam bardzo dużo. I teraz każdą roladkę obtaczamy w mące, z każdej strony, boki też. I teraz, kochani, będziemy roladki przesmażać. Można na smalcu, można na oleju, a można sobie zrobić coś takiego. Ja ostatnio to odkryłam. Kupiłam sobie taki boczek, nazywał się po góralsku. Do końca nie wiedziałam, jaki jest w środku, bo był zapakowany. Okazało się, że jest bardzo tłusty, ale powiem Państwu, co ja ostatnio odkryłam. Ja sobie robię coś takiego. Będę go wytopiać. To jest taka niby słoninka, ale jest tyle tutaj smaku w tym wszystkim, że naprawdę wyjdą rewelacyjne roladki. Ja sobie wymyśliłam coś takiego. Ukroję sobie parę plastrów takich właśnie tego boczku na zimną patelnię. Proszę zobaczyć, coś takiego. Na zimną patelnię. On się mi będzie teraz właśnie wytapiał. Powstanie właśnie ten fajny taki tłuszczyk i będę obsmażać właśnie na tym tłuszczyku roladki. O, już zaczęło się wytapiać, już skwierczy na patelni. Teraz odwracam to na drugą stronę. Już fajnie się wytopiło. Teraz to wszystko zdejmuję. Proszę zobaczyć, ile tłuszczyku. Nie ma go za dużo, troszkę jest. I teraz będę przesmażać roladki. Może Państwo też znają taki sposób. Ja się chciałam z Państwem podzielić, bo odkryłam to ostatnio. Jest tak po prostu pyszne mięsko, przechodzi tym aromatem właśnie z tego boczku. Przesmażamy mięsko z każdej strony. Tak pomyślałam, że sobie dołożę to z powrotem. Niech się jeszcze troszkę wytapia. Może coś tam jeszcze się... Ale tak powiem Państwu, pachnie w domu obłędnie. Niech się to wytapia jeszcze. O, to już jest. Odwracamy. Roladki z każdej strony przesmażyłam sobie. Proszę zobaczyć, jak fajnie wyglądają. Dodaję do tego 3 liście laurowe i parę ziaren ziela angielskiego, 5 akurat. I teraz, kochani, albo to podlewamy bulionem, albo rosołem, w ostateczności wodą. Z tego względu, że ja akurat sobie tutaj robiłam rosołek, to ja sobie to zrobię, podleję rosołkiem. Akurat tak fajnie mi spasowało, więc sobie rosołem podleję.
Na razie tyle. Najwyżej potem sobie jeszcze dołożę trochę, ale na razie niech będzie tyle. Ja ten boczek zostawiam dalej na tej patelni, bo on jeszcze cały czas oddaje właśnie ten smak. Także polecam Państwu bardzo gorąco ten boczek, naprawdę, bo jest coś, no po prostu jest taki smak i aromat, że tego się nie da opisać, to trzeba po prostu spróbować. I teraz ja sobie zmniejszę, dam na piątkę i teraz będziemy roladki dusić pod przykryciem około 20 minut, 20-25 minut. Będziemy kończyć roladki, bo już są mięciuteńkie. Powyjmuję sobie boczek. Robiły mi się 30 minut na wolnym ogniu i teraz musimy troszeczkę sosik zagęścić. Mniej niż pół szklanki wody, jedna łyżka mąki. Dokładnie mieszamy, żeby nie było żadnych grudek. Wlewamy mąkę z wodą. To nam tak fajnie zagęści sosik, ale tylko delikatnie, bo tam tylko była jedna łyżka tej mąki. I teraz jeszcze do tego wszystkiego dajemy sobie śmietankę, u mnie 30, troszeczkę. I teraz podkręcimy sobie palnik. Sosik nam zacznie gęstnieć, fajnie się zredukuje. Przyprawiamy sobie oczywiście do smaku solą i pieprzem. I kochani, roladki mamy gotowe. Oczywiście przed podaniem musimy powyjmować sobie te szpilki lub wykałaczki. I ja serwuję taką roladkę z kapustką czerwoną, z ziemniaczkami, ale świetnie też właśnie sprawdzą się tutaj kluski jako dodatek. Pokażę Państwu jeszcze, jak wygląda w środku roladka. Bardzo mięciuteńka. Polecam gorąco na taki właśnie obiad świąteczny, niedzielny. Proszę sobie wypróbować właśnie. Tak wygląda roladka. I proszę zobaczyć, fajny pomysł na świąteczny albo niedzielny obiad. Zachęcam Państwa do zrobienia sobie takich roladek, bo naprawdę są przepyszne. Życzę Państwu smacznego. Dziękuję za dzisiaj. Jeżeli się filmik podobał, proszę komentować, subskrybować. Będzie mi bardzo miło. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.